W niedzielę 16 stycznia Aksam Unia Oświęcim rozgrywała mecz z outsiderem Polskiej Ligi Hokeja Naprzodem Janów. Kibice, którzy przyszli na mecz, wiedzieli o problemach klubu z Janowa. Goście mieli problem z kompletowaniem składu przed tym spotkaniem. Krzysztof Kulawik nie mógł nawet wystawić trzech pełnych piątek. W poprzednich dwóch meczach ligowych Naprzód Janów nie dał się łatwo pokonać Cracovii Kraków i Stoczniowcowi Gdańsk. W Oświęcimiu było zupełnie inaczej. Hokeiści Aksamu Unii wynik spotkania otwarli w czwartej minucie. Peter Tabaczek otrzymał podanie zza bramki od Patryka Flaszara i pokonał Sebastiana Stańczyka. Na 2-0 wynik podwyższył Wojciech Stachura. Biało-niebiescy grali wtedy z przewagą jednego zawodnika. W siódmej minucie goście strzelili gola kontaktowego. Krzysztofa Zborowskiego pokonał Łukasz Elżbieciak. Od początku pobytu w Aksam Unii nie mógł się przełamać Petr Walusiak. W dziewiątej minucie ładną akcję przeprowadził Łukasz Zicha. Wystawił on krążek Petrowi Walusiakowi. Ku zdziwieniu kibiców Walusiak nie skierował krążka do siatki. W 12 minucie świetnie z linii niebieskiej uderzył Jerzy Gabryś i strzelił gola na 3-1. W 15 minucie Walusiak zmarnował kolejną bardzo dobrą okazję na strzelenie pierwszej bramki po powrocie do klubu z Oświęcimia. W tej samej minucie do siatki trafił Mirosław Rzadko. W ostatniej minucie pierwszej tercji Aksam Unia grała w osłabieniu. To jednak podopieczni Ladisława Spisiaka cieszyli się z kolejnego gola. Asystę kapitana drużyny Waldemara Klisiaka na bramkę zamienił Marek Modrzejewski. W 26 minucie drugą swoją bramkę w tym spotkaniu strzelił Wojciech Stachura. Na bramkę uderzał dobrze grający w tym meczu Tomasz Połącarz, a Stachura zmienił tor lotu krążka. Minutę później wypożyczony z Aksam Unii do Naprzodu Janów Sebastian Stańczyk skapitulował po raz siódmy. Wojciech Wojtarowicz trafił głową w samo okienko. W 46 minucie padła ósma bramka dla biało-niebieskich. Najlepiej w zamieszaniu podbramkowym zachował się Patryk Flaszar. Strzałem z nadgarstka pokonał Stańczyka. 20 sekund później pierwszego gola w tym sezonie dla Aksam Unii strzelił Petr Walusiak. Bramkę wypracował jednak Łukasz Zicha. Czech wjechał pod bramkę i mimo tego, że był nieprzepisowo powstrzymywany przez zawodników Naprzodu, zdołał podać krążek Walusiakowi. Temu nie zostało nic innego, jak skierować go do siatki. Nie zmienia to jednak faktu, że zawodnik ten nie może zaliczyć jako pozytywny żadnego z pięciu meczów Aksam Unii. W 53 minucie asystę Łukasza Sośnierza na bramkę zamienił Mateusz Podsiedlik i strzelił drugą bramkę dla Naprzodu.
W 55. minucie jak z armaty z linii niebieskiej wypalił Piotr Cinalski. Sebastian Stanczyk nie zdołał obronić strzału. Bramka zawodnika niewiele grającego w tym sezonie mogła się podobać kibicom. 22 sekundy później krążek do siatki skierował Józef Michalik. Aksam Unia wygrała pewnie z Naprzodem Janów 10-3. Kolejny mecz ligowy rozegrają we wtorek z Siarką KH Sanok. Było bardzo dużo zamieszania w pewnym momencie, jeżeli chodzi o twoją osobę, nie było wiadomo, czy będziesz grał w tym klubie, czy nie. W końcu wiadomo, że możesz grać, mimo tego bardzo długo czekaliśmy na bramkę strzeloną dla Aksam Unii. Dlaczego tak długo nie mogłeś się przełamać?
No ne, nemohl jsem se odblokovat. Chciałem, zawsze se mówi, když za bardzo se chce, tak nikdy to tak nevpada. No i dzisiaj w końcu se odblokowałem, Lukáš mi fajnie nahrál i to kdybych už nedal, to bych se na pewno asi psychicznie podložil. No.
A w dzisiejszym meczu było wyjątkowo łatwo i dzisiaj też, no, Łukasz Życha 3 razy ci podawał, no, wyśmienitą miałeś sytuację, strzeliłeś tylko raz tak naprawdę i no, z takim rywalem no, trzeba strzelać więcej bramek, prawda?
Prawda, na pewno, myślę sobie, no ale co, wynik był ile, 10, wygraliśmy, no i lepszy będę, když w playoffach będziemy wygrywać i będę se strzelać než teraz, to je liga, że jeszcze i no i co jeszcze.
Chciałem zapytać, no przed tym meczem no, można było z góry założyć, że będzie łatwo, bo wiadomo, że rywal ma problemy. Chciałem zapytać, czy trener Spisiak nakazał wam ćwiczyć jakieś warianty taktyczne przed następnymi meczami, czy po prostu mieliście grać normalnie?
Mamy hrát, ne, co normalnie, od obrony i co vyjde, to normalnie mieliśmy strategii i podle tego jsme hráli.
Chciałem cię też zapytać, bo na pewno słyszysz, co nieraz kibice w swoim kierunku krzyczą. No jest to powiązane w tym, co się wydarzyło na meczu w Krynicy. Czy chciałbyś to jakoś skomentować?
No skomentować w Krynicy na meczu se nic nestało, pokud dałem gola druhého w karnego, pokazałem numer koszulki, no i oni, někdo tam z nich si domyslel, nebo nevím, že tím pokazuju coś.
Czyli to nie było, bo to zostało odebrane przez nich jako złośliwość twoja, to nie była złośliwość, tak?
Na pewno nie chciałem pokazać, że jeszcze ať pamiętají o mnie i pokazałem numer komórki i nazwisko, nic więcej.
No dzisiejszy mecz nie przejdzie do historii, myślę, że nie stresował się pan w boksie dzisiaj.
Určite nie, ale som rád, že sú 3 body, ktoré potrebujeme, no a už sa musíme pripravovať na Sanok, len ma mrzí, že sa nám zranil dneska Droňa, Gabriš má problém s členkom, Zaďko má problém s členkom, takže ten meč bol ľahký, ale prišli sme možno o dvoch hráčov.
Mam takie pytanie do całego sezonu. Czy widzi pan dużą różnicę w poziomie gry prezentowanej przez zawodników obcokrajowców i tych, których Unia sprowadziła w porównaniu do zawodników wychowanków?
Tak ja si myslím, že treba sa pozrieť na bodovanie hráčov a prví štyria sú vlastne obcokrajovci. Je to Žiha, Krajčí, Tabaček.
Rzadko v bekoch ide hore, no ale tak určite ten rozdiel je, sú to kvalitní hráči a myslím si, že bez nich Únia by určite nebola na tom mieste, kde je, ale je to teraz jedno mužstvo a musí ťahať za jeden koniec povrazu a hovorím, blíži sa záver súťaže, musíme bodovať v každom zápase a hrať naplno, či je to obcokrajovec, alebo či je to domáci hráč.
Chciałem zapytać, bo są zawodnicy, którzy dostają od pana bardzo mało szans w meczach. No teraz to się ostatnio akurat zmieniło, ale wcześniej tak było, typu Tomek Połącarz, typu Piotr Cinalski. A w momencie, kiedy oni są na lodzie, to często są efekty ich gry bardzo pozytywne. Dlaczego tak jest?
Ja som len rád, ale my hráme zatiaľ na 3 útoky a jak sa bude blížiť koniec, určite postavíme štvrtý útok a do play-off musíme ísť so štyrmi lineami.
Najlepszy zawodnik meczu? Walusiak, po tej pierwszej bramce będą następne? Odblokuje się teraz?
To je otázka pre neho, nie pre mňa. To je otázka pre neho.
Ale jak pan to...
Mal by sa odblokovať.
No tego gola mu brakowało, tak?
Mal by mu dať viacej, určite viacej dôvery a samozrejme je to strelec a čakáme od neho góly.
On...
Čím viac, tým lepšie pre mužstvo.
No, trudno się jest odnieść do takiego meczu, jak jest 3-10. No ale ja powiem może tak o tych czterech meczach, bo my gramy czwarty mecz w takim okrojonym składzie. Gramy 12, 13, ewentualnie 14 ludzi. Dziś to było już widać, że ci chłopcy, ja nie mam do nich żadnych pretensji, ale było widać, że już tej siły jest brak. Przy tym, żeśmy grudzień nie przepracowali z różnych powodów, nie chcę o tym mówić, wiecie wszyscy. No także jest nam ciężko, ciężko się gra z takimi drużynami, którzy mają 4 piątki, a jeszcze piąta siedzi w szatni. A 12-13 ludzi, no to się na dłuższy okres czasu nie da grać. Także ja tych chłopców, mogę tak powiedzieć szczerze, podziwiam. No zrobili dzisiaj to, co mogli. Ja wiedziałem o tym, że ten czwarty mecz przyjdzie, że już tej siły będzie coraz więcej brakować. Obawiałem się tego meczu. No bo to, co powiedziałem, mało treningów to jest raz, mało zawodników to jest dwa. No i to tak wychodzi, czy no chcieliśmy zagrać z Unią, myśmy wiedzieli, co jest grane. Chcieliśmy zagrać dobrze w obronie, wyprowadzać kontry. No nie do końca nam się to udało. No takie mamy dosyć ciężkie życie. No i wczoraj nam koguta wywieźli do szpitala. Wieczorem się dowiedziałem, zadzwonił do mnie. No, miał straszne bóle głowy, ciśnienie mu tam wyskoczyło. Jeden z najlepszych zawodników u nas.
Ślusarczyk już od 5 grudnia ma kontuzję łokcia. No Jóźwik skończył, poszedł do pracy. No to tak bym, ten Sowiński ma grypę. No tak bym mógł to wymieniać, jak nie chcę narzekać, no ale naprawdę mi się ciężko to buduje, ciężko się gra z takimi drużynami jak praktycznie wszystkie, czy Cracovia, czy tam mają po 5 piątek, no ciężko się im przeciwstawić jest. No co mogę jeszcze powiedzieć, no my zrobimy wszystko, żeby grać jak najlepiej w tym składzie, co jesteśmy, bo nie wiem, co będzie dalej.
A chciałem zapytać, ostatnio zostali wypożyczeni do waszego zespołu dwaj zawodnicy z Aksam Unii, czyli Sebastian Stańczyk oraz Mateusz Adamus. Jest pan zadowolony z ich występów?
No powiem tak, że jestem zadowolony. Są to pracowici chłopcy, no oni jeszcze potrzebują trochę też tych treningów, ale ja myślę, że oni się dobrze wkomponowali do naszego składu. Ten skład jest jaki jest, ale naprawdę dobrzy chłopcy i mam nadzieję, że nam pomogą w dalszych rozgrywkach.
Chciałem nawiązać do tych właśnie wszystkich problemów, które macie. Macie ich bardzo dużo i praktycznie przed każdym meczem waszym wyjazdowym kibice zastanawiają się, czy wy po prostu dotrzecie na ten mecz, bo z powodów finansowych, czy uda wam się to zrobić. I takie pytanie ogólne, czy uwierzy pan, że uda wam się dograć w ogóle ten sezon?
No muszę wierzyć, bo jakbym nie wierzył, to bym tu nie siedział już dłużej. No a co mogę powiedzieć? No te sprawy były, one są i ja wierzę, że my je jakoś rozwiążymy, no razem z zarządem. No jestem dobrej myśli. No co mogę więcej <laughs> powiedzieć? No jest ciężko, jest ciężko. Ja myślę, że praktycznie więcej klubów miało ciężko, tak jak Gdańsk. Wyszedł z tego, miasto pomogło. No to są... No ja bym mógł dużo na te tematy mówić, ale to... No musimy się jakoś sami pomóc.
Mimo tego gracie po prostu do końca, tak?
Ja myślę, że tak, że to są chłopcy, jacy są, tacy są, ale są twardzi. Zostali ci, co chcieli zostać, którzy grają za to, co mają. No to jest tak, nie ma rywalizacji, no to każdy wie. To jest niedobre w drużynie, dlatego że czasami jest zawodnik jakiś słabszy, nie ma go na kogo wymienić. No i on się czuje pewny w tym teamie. No i to jest niedobre, no ale ja z nimi rozmawiam prawie dziennie i cały czas im to wpajam, że tylu ile nas jest, jeżeli chcemy grać, to musimy wszystko z siebie dać. Nie może być jakiejś kontuzji tam takiej, co można grać. Nie może być choroby, że tam komuś z nosa leci. No bo to ciężko jest 15 ludzi. No tak, mamy takie życie w Unii, czy w Krakowie, czy tam jeszcze w innych klubach. Jak 5 zachoruje, to jeszcze mają 3 piątki. U nas jak 5 zachoruje, to już jest koniec. Musimy oddać mecz walkowerem.
Przed sezonem do Unii przyszło dwóch bramkarzy, Dobra konkurencja dla ciebie. Czy ty miałeś nadzieję, że uda ci się z którymś z nich wygrać rywalizację o pierwszego lub chociaż o drugiego bramkarza, czy czułeś się już na straconej pozycji?
Czy nie, no, czy miałem nadzieję, czy co, to już, że tak powiem, nie miało sensu już po 3 tygodniach, jak widziałem, że trener nie ma w ogóle zamiaru na mnie stawiać, ani nie bierze mnie pod uwagę, także sytuacja moja się wyjaśniła, można powiedzieć, zaraz na początku.
Jednak udało ci się rozpocząć <laughs> grę w hokeja w Naprzodzie Janów w tym sezonie, w końcu jesteś na lodzie. Czy jesteś zadowolony z tego, że w ogóle wróciłeś do gry?
To znaczy, no ja przede wszystkim chciałem grać, no jakieś względy finansowe nie były dla mnie, że tak powiem, na pierwszym miejscu, czy istotne. Wszyscy wiedzą, że Janów się boryka teraz z problemami. No ale tak jak mówię, no chciałem grać, no to się doczekałem.
Powiedz mi, jaka jest atmosfera w twoim nowym zespole? Czy mimo tych problemów jesteście nastawieni pozytywnie do każdego meczu, czy jednak jest takie przygnębienie w twoich kolegach?
Znaczy, może nie teraz, chłopcy teraz nie pokazali może w tym meczu, ale w każdym poprzednim, no z sercem podchodziliśmy, walczyliśmy tak, tutaj straciliśmy 2 bramki na początku. Gdzieś w tych poprzednich meczach, no udało nam się gonić za tymi zespołami, no tutaj już niestety brakło sił. No, może miało to wpływ na to, że nie mamy nawet pełnych 3 piątek, żeby móc coś grać.
No ale po tych dwóch meczach z Krakowem i ze Stoczniowcem można było między innymi w internecie przeczytać o tobie dość pozytywne recenzje o twojej grze. Jesteś zadowolony ze swoich tych dwóch pierwszych występów?
Znaczy, nie chciałbym mówić, żebym był zadowolony, no bo to dopiero jest początek, prawda, no nie <clears throat> jestem w formie, ani nic, muszę to jakoś sobie też poukładać, no nie trenowaliśmy wcześniej z chłopcami tak jak inne zespoły wcześniej miały na to szansę, no musimy grać, no i zobaczymy.
A dzisiaj twoim zdaniem twoja drużyna miała szansę na jakiś lepszy wynik, czy raczej nie?
To znaczy, powiem tak, no może sił brakło, zupełnie w poprzednich meczach zupełnie inaczej to brakowało, no ale tak jak mówię, no nie da się grać na 3 piątki 3 kolejnych meczy i to z takimi dość wymagającymi przeciwnikami, tak jak z Cracovią dość mocny mecz był, z Gdańskiem też goniliśmy wynik, no tutaj już po prostu sił nie starczyło, tym bardziej, że zaraz na początku straciliśmy szybko bramki, no i tak to się potoczyło.